Spotkaliśmy się, żeby zaprezentować opryskiwacz sadowniczy K U H N Ventis. Jest to szczególny opryskiwacz, który wykorzystuje technologię oprysku pneumatycznego. Technologia ta pozwala zaoszczędzić ilość środków chemicznych wykorzystywanych w sadzie poprzez redukcję dawki z jednoczesnym zachowaniem bardzo dobrego pokrycia przy redukcji wielkości kropli nanoszonej na rośliny. Technika oprysku pneumatycznego wykorzystuje efekt Venturiego, który polega na zwiększonej prędkości przepływu przy mniejszej średnicy. Elementy robocze opryskiwacza są tak ukształtowane, że powietrze, które jest generowane przez turbinę, wydostając się z nich, zabiera ze sobą ciecz podawaną pod niskim ciśnieniem, rozpyla ją na bardzo drobne krople o średnicy do pięćdziesięciu mikrometrów i transportuje do liści, do drzew. Przy tej technologii wyeliminowaliśmy również konieczność stosowania kalibrowanych dysz. Wiąże się z tym wygoda użytkowania, ponieważ nie musimy ich wymieniać w zależności od tego, jaki wydatek chcemy uzyskać, oraz nie musimy dbać o ich czystość. Ciecz wydostaje się przez duże otwory, o których czystość łatwo zadbać. Opryskiwacz występuje w trzech wielkości, z trzema wielkościami zbiornika, to jest tysiąc, tysiąc pięćset i dwa tysiące litrów. W, w dwóch rodzajach turbin, czyli turbinie jednowirnikowej i dwuwirnikowej. Możemy również dowolnie kształtować wysokość przystawki oraz ilość wylotów po jednej i po drugiej stronie. Elementy robocze maszyny mogą mieć kształt tak zwanej rybiej płetwy, dłoni z palcami lub pojedynczego dużego palca, który transportuje ciecz na dosyć duże odległości. Każdy wylot obsługujemy jednym zaworem do ustalania dawki. Dawkę ustalamy również poprzez dobór odpowiedniej prędkości pracy, jak również ciśnienia roboczego. Opryskiwacz może być również wyposażony w komputer sterujący dawką w zależności od prędkości jazdy.